Dobra, jestem impostorem jak coś.
Dobra.
Ja jestem crewmate'em.
Dobra, okej, ja jestem impostorem.
No też jestem. Z Filipem jesteśmy.
Dobra, w tym momencie wierzę w Filipowi, że jest impostorem.
Mówisz?
No ale my jesteśmy raz impostorem.
No, ja i Wojtek jesteśmy impostorami.
To dziwne, bo ja też jestem.
Tak jak wtedy byliśmy. Co pamiętasz jak ciebie ten?
Ciekawa
Dlaczego dziwne? Dlaczego dziwne?
To jest normalne.
Co dziwne, bo ja też jestem.
Mango Elo wyszedł.
Nie spodobała mu się poprzednia rozgrywka.
No nie, najgorzej na świecie. Czemu to tak? Czemu oni tak robią brzydko? Jak już zaczynacie gierkę, by nie, to już dograjcie chociaż do końca.
Bo on uznał, że on nie gra w Among Usa, jeżeli nie jest impostorem.
Impostorem, to jest najgorszy typ człowieka.
<laughs>
No ale jak już, to jest gra, no.
A to się robi... A tak to się...
Raz się wygrywa, raz się przegrywa, raz się jest impostorem, raz się jest crewmate'em, no na tym to polega. Ale wydaje mi się, że tak samo impostor jak i crewmate jest bardzo ciekawym
Aha.
ten.
Nie ogarnąłem taska, cześć?
Oho. Co?
Nie, za mało gram na tej mapie, nie ogarnąłem o co chodzi w tym tasku. Takim jednym tylko.
Co ty gadasz?
Dobra, self.
Gdzie? Gdzie? Gwiazdka. Where? Uwaga! Będę kichał.
Zdrowie.
O! Dziękuję wszystkim, co napisali na zdrowie w tym momencie. A kto nie napisał, to niech lepiej napisze.
No, bo kurde, kto nie napisze na zdrowie, będzie chory na Sylwester.
Tak. A kto napisze mi na zdrowie, to przypnę mu serduszko w komentarzu. Taki jestem.
No.
Taki jestem fajny chłopak.
No kurde, jaki żebrak, jaki żebrak.
Dobra, kto tam?
Ale go nie widziałem w labie. To raczej... Nie lekarka. Jaka lekarka?
Wiecie, co mi się nie podoba w takiej rozgrywce z widzami?
O co, kto? Co?
To, że nie padają żadne dowody.
O, lekarka. No.
To, że...
Konkrety, konkrety.
Tak, to, że jeżeli my nikogo nie zobaczymy, to, że jeżeli my kogoś nie zobaczymy, to jest...
Konkrety.
To nic. W sensie...
Panowie i panie.
Imo powinno być tak, że jak jest zgłoszone ciało, każdy mówi, gdzie jest.
Bez podejrzenia.
Jeżeli osoba, która zgłosiła, nie widziała nikogo w tamtym miejscu, albo ktoś nie widział kogoś, kto stamtąd wybiegał kiedyś tam i tak dalej, to powinien być od razu skip, ale każdy powinien napisać to, co widział. A to wygląda tak, że jest taka cisza, cisza
Bo ja ogólnie widziałem
No.
i widzowie czekają, aż tylko ja napiszę dobra, skip i wszyscy okej, i jest skip.
torbę.
No ja piszę teraz skip i...
No, to jest typowe. No, no to skip, no. Ale poszły dwa ciała.
No.
Aha, nie, jedno poszło, bo Mango Elo wyszedł.
Wiesz, wydaje mi się, że powinniśmy, wiecie co zrobić?
Co?
Ogarnąć jakąś kadrę rozgrywkowiczów, co normalnie na Discorda się z nimi połączymy.
Tak, tak, tak. To by było fajne.
I normalnie, wiesz, i normalna rozgrywka będzie prowadzona taka na gadanie, że każdy powie, co tam ma powiedzieć.
No, możemy zrobić taki, wiesz, myślę, że gdzieś z 30 osób byśmy uzbierali, bo zawsze ktoś nie będzie mógł w danym momencie, jak będziemy chcieli nagrywać.
No właśnie.
I myślę, że z 30 takich ogarniętych. O, zrobimy casting! Co wy na to, panowie?
Casting na rozgrywkowiczów w Among Us. Wysyłajcie swoje zgłoszenia na Discorda Tościki Szczypsona. Pozdro. <laughs>
Tak, +1. Róbcie tak, jak on mówi. O, pomarańczowy tutaj jest.
Witam.
Sikalafon.
Tylko ja miałem na przykład jeszcze jeden taki problem, że raz na live wszyscy mi pisali na czacie, chodź zagrać w Amonga, chodź zagrać w Amonga z widzami, nie?
No.
Mówię, dobra, wlazłem na Discorda, mówię, halo, tam siedzi 30 osób i nikt mi nie odpowiedział.
No. O.
Aha. <laughs>
No bo się wstydzili może, wiesz, to są...
Bo się wszyscy się bali, nie? No, dlatego to jest też granie z widzami, że się boją odezwać.
No bali się, no to tak wiecie. Ale to też... O kurde, to jest tu. To jest tu.
Imo, jak sobie tak o tym myślę teraz, to zaprzepaszczona sytuacja. W sensie, gdybym ja na przykład kiedyś byłem, załóżmy, nie będę mówił jakiego youtubera, ale jestem se fanem jakiegoś tam youtubera, który nagrywa, mam okazję z nim bić na, już nie X, kurde, nie mówmy tak, bo to już jest odbierane źle.
YouTubera X. No. <clears throat>
<laughs>
Czemu? No to jest jako niewiadoma z matematyki.
Dobra, no, dobra. No to wiesz, to...
O Jezu, jaki matematyk.
<laughs> No to było tak, że wiesz, że jakbym tylko miał okazję z nim pogadać na Discordzie, to bym się 100% odezwał, nie?
No
To jest taka
Byś taki Wojtek był w szkole
wiadomo.
sytuacja, a...
mądry.
No jestem.
No właśnie. <laughs> Dobra, no i widzisz, i kto to zreportował?
Rozszerzona matematyka.
Alano i Alano siedzi, Office chyba tak to się nazywa.
Opis chyba tak. Aha.
Czyli stół.
Fajnie, ja nawet nie wiem, gdzie to jest. Muszę
No stół.
Tam, gdzie jest stół.
odpalić, muszę sobie mapę odpalić.
Tam gdzie jest karta.
Dobra. Tam gdzie WF? <laughs> Polus, mapa.
No nie wiem.
Nie. Nie wiem.
Ta, Office to jest stół, no.
Lekarka? Mogła to być? Kurczę. Nie, nie.
Kurde blaszka! Kto gdzie był? Bo nie mogę wytrzymać, jak nie ma tutaj kogoś, kto cokolwiek napisze, to nic się nie dzieje.
No. Bez sensu. Kurczę, niech coś piszą, nie? No ja byłem na przykład w O2, robiłem taski. Byłem z Mateuszem, nic innego nie widziałem.
No bo światło było wyłączone przecież, nie?
Aha, faktycznie. I byłem cały czas w lewym dolnym rogu, tam się mniej więcej obracałem. I teraz chciałem iść do laba, zrobić dwa ostatnie taski. Ja przed labem z Wojtinie. A, możliwe. Zgadza się. Wojtini. O nie, przez i. Jak ktoś przez i napisał mój i.
Czyli skończyłeś, Dobra. Czyli skończyłeś gdzie? W którym miejscu?
No przed labem, no przed tym takim korytarzem wejściem do laba.
Dobra, czyli tak. Ciebie bym wykluczył, Jagieł, gdzie ty byłeś?
Ja na prawym lodziku. Prawy lodzik.
Prawe co?
A Mateusz Lodzik, to jest ten taki
Prawy lodzik.
Lodzik?
wystający lodzik, no.
Lodzik taki wystający, taki na...
Tam gdzie się robi ten labirynt taki jakby, że trzeba z jednego miejsca do drugiego przejść.
No, labirynt. Tak, labirynt.
No, dobra. Lodzik.
No to się nazywa lodzik.
No to tak wygląda taki lodzik.
Dobra.
Nie, to się tak nazywa.
Czyli was bym mam was za czystych, czyli zostaje nam Alano, lekarka, och, ach i anonimek. Co oni tu piszą?
I to może być lekarka. Ja bym wywalił lekarkę. Bo ona wszystko tak odwraca. Nie, nic nie widziałam, skip, nic nie wiem, nie pamiętam i tak dalej.
O, och, ach, skip.
Walę w ohaha.
Ja walę w lekarkę.
O, super plan!
To mi się wydaje, że lekarka ma.
Każdy niech walnie w kogoś innego.
Walę w lekarkę.
Co się stanie, to się stanie.
Walę w lekarkę jak dzik w żołędzie.
Dobrze.
Nie no.
Nie no, rozgrywka jest, prawda,
Panowie.
Lekko przynudnawa.
Przednia.
dość nudnawa. W sensie jakby, no, w sensie przydałoby się zbierać ekipę.
Nie będę ukrywał. Coś tak, plus jeden.
Ogólnie na tej mapie średnio się czuję, ale na tej
Ja gram, ja też nie czuję się jakoś komfortowo.
podstawowej to się czuję jak ciolek w owsie.
No ja...
Znaczy, ta podstawowa już jest nudna, w sensie już tam tak się zanudziłem.
Znaczy nudna jest, ale ją ogarniam perfekcyjnie.
Dobra, ej. Panowie, ja mam problem. Mam taska w jakąś rakietę i nie wiem, jak ją zrobić. Aha, dobra, to trzeba...
Klikaj w te wykrzykniki.
O, okej, dobra, działa.
Wykrzyknik. A to no, musisz klikać, aż znikną całkowicie w terowi.
Nie wiem, o co chodzi.
Kurde, drzwi. Halo, drzwi.
Dobra, każę mi jakąś mapę. O, znalazłem.
Kurde, co jest? Kto to mi psuje? Alano.
Co ci psuje? Elektryka?
Biegnie za mną, biegnie za mną, jak mnie zabije, to on.
Oho!
To nie on, to nie on. Nie zabij mnie.
Dobra, ciało znalazłem.
Gdzie?
W labie. Na wejściu.
O!
Tam gdzie się przeczyszczasz jakby, nie? Ktoś był, to jest świeżutkie ciało.
A, Wojtini.
To jest świeżutkie ciało.
Dekontaminacja. No świeżutkie, świeżutkie.
Dobra, świeżutkie? Lekarka. Wybiegała stamtąd.
Nie wiem, podpowiedzieć wam troszeczkę?
Z dołu musiała uciec.
A w sensie, gdzie było ciało dokładnie? W którym miejscu?
No jak masz te przejście takie, że ta para tak przechodzi, to na drzwiach, centralnie na drzwiach.
No. I powiem tak.
I ona powinna... I ty wbiegłeś od lewej, czy od dołu?
Z góry, z góry.
Czekajcie, muszę wam dać troszeczkę więcej ludzi, jak nie... O!
To nie, to lekarka nie mogła być, bo ona biegła do lewego górnego rogu.
Nie, jest się na... Nie, to nie była lekarka. To jest ktoś...
Nie mów, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów! Alano był ze mną w elektryku, czyli jest och, ach albo anonimek, ich nie widziałem. Który z nich? Mamy dwóch impo prawdopodobnie.
Tak. No, dobrze, dobrze, dobrze masz. Dobry strzał. Któryś z nich?
No ja ogólnie kto był po prawej stronie? Kto był po prawej stronie?
Ja
Anonimek był na kamerach. Niby, tak?
nie widziałem go tam.
Anonimek, kogo widziałeś na kamerach?
Kurde, że się wywaliłem.
Ocha Fassbindera.
Najgorzej.
No, to jest dobre.
No w takim razie...
+1. Kogo widziałeś? Dobra.
Nikogo nie było na kamerach, to obok.
Anonimek. <laughs>
Znaczy jest dwóch impostorów.
Nie wiem, Anonimek ochach, obstawiam te dwa strzały.
No może być, to jest, może być prawdopodobne.
Mogę wam, ale już wam to podpowiedziałem, więc mogliście.
Nie, no nie mów nic, nie psuj rozgrywki.
Nie no, nie
Nie byłem na kamerkach, tylko obok, ja nie widziałem, to nie
Anonim...
mówię, że...
ja. Dobra, ohaha walnij.
Ja dałem anonimka. Ja dałem anonimka.
Ja walę ohaha.
To walnij też Filip. Nie, to... <laughs> Nie, zrobicie błąd z poprzedniej rozgrywki, popełnicie. Albo to napisz chociaż na czacie, w kogo walisz i oni zagłosują razem z tobą.
Nie, dobra, trudno, niech zagłosują na anonimka wszyscy. Dobra.
No.
Trafiliśmy, Wojtuś?
Nie, to nie on mnie zabił.
<laughs>
Ale on jest drugim, on jest drugim.
Nie wiem, kim jest, nie wiem, nic w ogóle nie wiem, ale to nie on mnie zabił.
Czyli ohach. Dobra, no ale to wiemy, że ohach, no.
Dobra.
W sumie to niepotrzebnie się pytałem, bo to jest podpowiedź, w sumie jakby nie było.
No jest podpowiedź, ale... Musieliście wywalić go. Dobrze, bo reaktor jest włączony.
No, to już się tak wydaje. I drugiego nikt nie chce zrobić.
<clears throat>
O.
Sprawdźcie, czy ciała nie ma od razu przy reaktorze.
Nie, bo Ochach był ze mną.
Aha. To sprawdźcie, Mateusz jeszcze żyje.
Nie, bo mu uciekłem.
Żyje, żyje.
Uciekłem mu.
A ja sobie będę go oglądał tutaj.
Dobra, dobra.
Porabia chłopaczyna.
Ja robię taski w sumie.
Róbcie, bo ja skończyłem już wszystkie.
Ja też już kończę.
Już mam żerotaszków.
A, tam mam jeszcze taska, dobra, to w tą stronę.
Szybkie kabelki.
Najgorsze jest ta dezynfekcja.
Pyk.
Jezu.
No.
O kurde, Alano.
O, właśnie tu znalazłem ciało. Dobra, idę na...
To jest ta dekontaminacja, czy...
Ta.
Dobra, idę za Lano.
Dobrze, idź. On cię zaraz odwali.
Co jest? Światła wyłączone. O kurde, ciało było obok mnie, miałem reporta.
Dobra, dobra, więc byliśmy w trójkę teraz. Byliśmy w trójkę, czyli ochach. Byliśmy w trzy osoby, więc... Och, ach.
Och, ach.
No, chyba dobrze go wywaliliście, mi się wydaje.
Ciało koło rakiety. Bo mi się tam wyświetliło. Wyświetlił mi się report i
Dobra, ja daję na ochach.
Nie, no wygraliście raczej już to.
kończyła się gra.
Bo Alano zagłosuje razem z wami.
Dobra, dawaj ochach, bo my byliśmy w trójkę. To jest bardzo prosta kalkulacja.
Bo widziałem na kamerach je. Och, ach.
No, dobra.
Zabiłeś. <laughs> Dobra. Zakończmy tą paradę cyrku.
Bój. No tak. <laughs> On sam na siebie zagłosował.
Pana sam na
Co za chłop.
No, bo już wiedział, że jaka jest sytuacja.
No już wiedział, wiedział. Och, ach, łos, ejek.
Och, ach, ale super gra. Wygraliśmy po raz kolejny.
Czekaj, a kto był drugi?